Won't you come in out of the snow and cold? We've got it nice and warm.
No i co, tak będziesz chodziła, tak? Tam gdzie pani, tam i ty. I po co tak chodzisz? Przecież wróciłam już z pracy, już nigdzie dzisiaj chyba nie pójdę. Już raczej będę z tobą, ogonku mój mały. Ogonku! Pokaż się na dzień dobry. Pokaż się. Dzień dobry. Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry, kochana. Dzień dobry. Wchodzę, a tu na dzień dobry też McDonald's. Dowozimy do twojego adresu. Także tak, kochani, Uber Eats, McDonald's. I jestem przekonana, że ludzie będą korzystać jak nigdy dotąd. Właśnie zrobiłam małe zakupy na H&M, moi drodzy, bo przyszła do mnie już sprzedaż, także, znaczy sprzedaż, przedsprzedaż. I dlatego jeszcze, że jestem w klubie H&M, dodatkowo dostałam 10% zniżki, także powiem Wam, że warto właśnie zawsze jakieś kluby, nie kluby, po prostu do tego dołączyć, żeby wiecie, to Was nic nie kosztuje. Jest, widzicie, jak się światełko odbija. To Was nic nie kosztuje, a za każdym razem są jakieś dodatkowe zniżki. Także czekam na zakupy, zobaczymy, czy fajne rzeczy mi przyjdą. Zamówiłam futrzaka, wreszcie ten płaszcz z 70 funtów przeceniony na 35, na 30. Także zobaczymy, czy się sprawdzi. Nie było, rozmiary były takie dosyć dziwne, no ale zobaczymy, co przyjdzie, to przyjdzie najwyżej, po prostu oddam. To jest właśnie zarąbiste tutaj, że możecie kupować i oddawać, kiedy chcecie. A jeżeli jeszcze chodzi o H&M i kupowanie przez internet, ja już miałam 2 razy taką sytuację, że kupując przez online, co często bardzo robię, zapłaciłam przez PayPal. I później, jak coś mi nie pasowało i chciałam iść do sklepu odnieść, to przez to, że było zapłacone przez PayPal, oni nie przelewali pieniędzy gotówki na kartę, nie przelewali pieniążków na kartę z powrotem, tylko dawali bon taki, wiecie, zakupowy, wartościowy, po prostu bon, który jest ważny 2 lata. Także miejcie to na uwadze, bo na przykład bardzo często robię takie zakupy, że kupuję, wiecie, nawet kilka rozmiarów, żeby zobaczyć, co jak będzie wyglądało. No i później jest, wiecie, problem, jak wiecie, że macie oddać, a oddamy, no i tak pieniądze wrócą. A tu ząg, a tu pani do mnie powiedziała, pamiętam wtedy, ale nie, nie możemy, no bo PayPal to tylko i wyłącznie idzie w kredyt. Także taka kiszka była 2 razy. Dzięki Bogu nie były to jakieś ogromne zakupy, ale akurat nic nie potrzebowałam, także troszeczkę z tym chodziłam. No ale koniec końców wydałam. Tak tylko dla Waszej wiadomości. Jak H&M online, to nie przez PayPal. Jest. Wreszcie przyszła. A, moja piękna. Zaraz ją obejrzymy. Wody, wody, dużo wody. Chciałam iść z luniakiem, ale niestety tak leje, że normalnie sobie nie wyobrażacie, także znowu nic z tego.
Cały pysk ci się na prawo przelał. Wisi ci fałda. Ogon ci stuka mocno. No, nie można dupy podnieść. Ciężko. <laughs> Gdzie ty tu lecisz z tym nohalem? Gdzie jest tym nohalem? Nie, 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 nie. Patrzcie na te poczciwe oczka, Boże. Pokażę Wam, co robię, czego nie powinnam robić. Mianowicie zawsze suszę rzeczy do pracy na grzejniku. Może też, można powiedzieć, dosuszam, nie to, że suszę. Ale bluzki do pracy zmieniam codziennie, muszę mieć codziennie nowe. Spodnie tam zależy, co 2 dni mam swoje spodnie robocze, nigdzie indziej ich nie zakładam, po prostu tak lubię. <laughs> I powiem Wam, że wiem, robię coś, czego się nie powinno robić, bo niby wtedy jest wilgoć w domu, ale jak na razie tfu, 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 u nas się nic takiego nie dzieje. Oczywiście zawsze pierw podsuszam je, wiecie, na suszarce, a potem po prostu dosuszam tutaj i nie ma nic lepszego niż rano założyć ciepłe ciuchy na siebie, zwłaszcza w te takie, wiecie, zimne, zimne dni. Powiedzcie, czy też tak robicie, czy tylko ja. Zobaczcie, znowu godzina 20:35, a mi dopiero się na dzisiaj vlogmas wgrywa. Cholipka. A czy ja Wam pokazywałam moje bazgroły? Boże, jakie straszne pismo mam. Ogólnie to nie mam brzydkiego pisma, ale tak wiecie, jak bazgram, to takie byle jak jest. Tutaj już Wam mówiłam, zapisuję sobie codziennie, jak montuję film. Znaczy codziennie, tu jeden dzień nie mam, tu 2 dni, po prostu mi się nie chciało zapisywać. I tutaj sobie zapisuję, co dostałam w danym kalendarzu i jaka jest taka moja wyliczona cena. Już Wam zresztą mówiłam, że te ceny oczywiście takie nie są dokładne, ale tak właśnie robię. I przejrzałam sobie, że oczywiście faktycznie jak na razie najdroższe rzeczy były w Cult Beauty. Z jedną rzeczą nawet 61,50. To po prostu jakieś szaleństwo, także ciekawi mnie, jak to na koniec wyjdzie, te moje podliczenie. Aha, no i zaraz się idę kąpać i muszę jeszcze zmyć paznokcie. To jest, moi kochani, marker na paznokciach, który no nie chce się zmyć. Tak, 3 dni mi wytrzymały, 3 czy 2. I nie wiem, czy sobie znowu takich samych dzisiaj nie zrobię. Chociaż korcą mnie inne. Dylematy, dylematy. Okej, moi drodzy, jak widać, ja już wykąpana. Strasznie wyglądam, ale powiem Wam, że mam dzisiaj taką migrenę. Zresztą widać, jak bardzo mało nagrywam. Mam tak okrutną migrenę, że sobie nie zdajecie sprawy. Po prostu coś strasznego. Od kiedy przyszłam z pracy non-stop, czyli już 7 godzin się męczę, no coś strasznego. Kalendarze. Kalendarze, kochani, Clarins, Happy New Year, Happy New You. No i oczywiście tutaj darmowa konsultacja, jeżeli chodzi o rzeczy do skóry, albo darmowy make-up. I do tego, moi kochani, mam Boncorp Super Hydrant, czyli balsam do ciała. Wolałabym jakąś maseczkę niż balsam do ciała, ale dobra, niechaj będzie. Dalej, moi drodzy, Cult Beauty i mam tutaj coś, że gdybym wiedziała, że to będę miała, to bym nie kupowała.
Becky. To jest Laura Mercier Translucent Loose Setting Powder Glow. O, edycja Glow. Także nie wiem, 9,3 gramów, dosyć duży. To jest ten bezbarwny. Dajcie znać, czy miałyście ten puder. No, takie opakowanie naprawdę mi na długo starczy. No zobaczcie, to jest bardzo duże opakowanie. To jest naprawdę duże opakowanie, także super, cieszę się. Będę miała porównanie między tym a Beką. Z tego co wiem, to Beka właśnie jest bardziej nawilżająca, a to jest takie jakby otwarte. No, nie podoba mi się to. The Body Shop, moi drodzy, to kolejna kula do kąpieli i to jest zapach mango. Yankee Candle, mamy znowu małą świeczuszkę i to jest Christmas Magic. I mam wrażenie, że one są na przemian, raz ta maleńka, raz ta, ale coś mi się wydaje, że tych jest więcej, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że te rzadziej wypalam, a te małe po prostu na bieżąco. Nawet nie to, że rzadziej, ja Wam powiem szczerze, że jeszcze ani jednej z tych większych nie wypaliłam, także po prostu widzę je, jak one mi się zbierają i kumulują się, dlatego wydaje mi się, że jest ich więcej. I ostatnia rzecz z Essence. Mam nadzieję, że lakier ten sobie od razu paznokcie pomalowała, bo właśnie zmyłam. Poczekajcie. <laughs> Normalnie, jak na życzenie. I jeszcze mówiłam Wam, że nie czytam tych tutaj napisów, co jest tutaj napisane, a jest napisane Doing my nails is my cardio. Także spoko, dobrze, że nie popatrzyłam. I zobaczcie, jaki cudny kolor. Kolor 03 Ho, ho, ho! O, tutaj nie widać, tutaj wygląda na brąz, ale to jest taki mauve. Wiecie, jaki to jest kolor mauve, ale ładny. I w kuli tutaj jest bałwanek. Także super, znowu dzisiaj kalendarze. Najbardziej chyba dzisiaj jestem zadowolona, moi kochani, z Cult Beauty i z Laury Mercier. Maluję sobie paznokcie nowym lakierem. Ładny kolor, widzicie? Bardzo mi się podoba. O, zmyję mi się na herbacie. A do tego herbatka z pokrzywy. Czemu mi nikt nie przypomniał, że miał być robiony unboxing, moi drodzy? No czemu? Także otwieram to, co tutaj mam. Wygląda to jak plaster miodu. I nagrywam jedną ręką, także nie będzie to piękny, super unboxing, ale bardzo fajny pomysł. Patrzcie, taki papier po prostu poszatkowany i robi taką poduszeczkę, czyli bąbelki są niepotrzebne. Wow, zobaczcie, jaka ta paleta jest wielka. A jaka piękna. Volume 1, czyli będzie kolejne wydanie, no, spodziewałam się. No i sama paleta niewiele się różni, jeśli chodzi o wykonanie. Boże, to jest jak guma, jak silikon. Taka wielka jest, zobaczcie, to jest moja dłoń. Otwieramy. O wow! Powiem wam, że rzadko się jaram cieniami, ale te są piękne. I chcę już w nich zamoczyć palce, ale nie. Jak widzicie, to wszędzie jest ten sam kolor, tylko po prostu w różnych wykończeniach. Jezus Maria! Tylko po prostu w różnych wykończeniach i to jest po prostu fantastyczne w tej paletce. Ponoć te glittery są najlepszymi glitterami. Dobra, tak Wam tylko troszeczkę pokażę.
Bo tak jak mówię, jutro Wam pokażę. Boże, to jakie cudo, to jest aura w wykonaniu glitter. To jest aura metallic, też myślę, że będzie fajny. Ten sekin to takie drobinki, to nie wiem, czy to do końca dla mnie. Boże, jakie piękne kolory. Zastanawiam się, jak będę wyglądała w takim pomarańczu. Jak myślicie? To jest mój ostatni zakup, jeśli chodzi o paletki na lata. Boże, ona jest piękna. To jest najpiękniejsza paleta, jaką posiadam. Po prostu jest piękna. No strasznie wyglądam z tą moją migreną, ale dobra, mniejsza z tym. Ja tą piękną paletę TATIBEAUTY, moi kochani, kupiłam jeszcze jak byłam w Polsce. Ona już była, pierwszy lot był wyprzedany, ja w ogóle bardzo długo się nad nią zastanawiałam. Pierwszy lot był wyprzedany, pierwsza partia była wyprzedana, a później można było po prostu kupować i właśnie było obiecane przez producenta, że paleta dojdzie do nas przed świętami. I powiem Wam, że ostatnie już kilka dni się zastanawiałam, co jest grane, czy się do nich odzywać. Troszeczkę się martwiłam, że jej nie dostanę i nie wiedziałam, czy dostanę, ale jest. Boże, jest piękna, już się nie mogę doczekać, aż ją jutro obejrzę w ciągu dnia i nie mogę się doczekać, aż nią zrobię jakiś makijaż. I bardzo, bardzo mnie kręci to, żeby zrobić ten pomarańczowy ten cień. Mi się tak spodobał, jak on się nazywa. On się nazywa Story. Piękne one są. Naprawdę, chyba nigdy żadna paletka mi się tak nie podobała. A kupiłam ją właśnie, bo miałam w Polsce naprawdę takie ciężkie dni i już wszystko tam było ok i mówię, a zasługuję. Wiedziałam, że to po prostu jest, wiecie, to znowu po prostu wynagradzanie sobie rzeczy zakupami, które przynoszą tylko radość na chwilę, ale naprawdę bardzo, bardzo chciałam tą paletę. Pamiętam, że jak wiedziałam, że wychodzi, to myślałam, nie, na pewno nie kupię, na pewno nie kupię, bo spodziewałam się, jaka będzie cena, ale jak już wyszła, jak ją zobaczyłam, to powiedziałam, nie, no muszę, po prostu muszę i mam. Jest piękna.
Dobry wieczór, dobranoc. Jestem w miejscowości Stone. Tutaj jest basen. To jest moja ciężarówka, sobie stoję w takim miejscu. I zrobiłem się głodny, więc zapalę światło, żeby było widać. Przywieźli mi takie coś. To jest kebab mix. Jest po prostu ogromny. Fakt faktem zapłaciłem dychę za niego, ale nie wiem, czy zjem. Jest po prostu ogromny. Zamówiłem przez aplikację TopCashback, bo inaczej Jolka by mnie zabiła. Zawsze za jakieś zakupy, za cokolwiek kupujecie na internecie, można przez tą aplikację przejść. Nic to nie kosztuje. Parę sekund i tak naprawdę dostajemy pieniądze za darmo, więc z tego kebaba dostanę może 10 pensów z powrotem. Wiecie, niby nic, ale zawsze coś. Praca kierowcy. Nie chciało mi się dzisiaj nic jeść, w domu zjadłem tylko płatki rano jak wstałem i powiem wam, nie jadłem obiadu. I tak mnie zmuliło, tak mi się chciało jeść, że zamówiłem sobie kebaba. Wiedziałem, kiedy będę tutaj na tym parkingu, wiedziałem, o której godzinie, więc zamówiłem dużo wcześniej. No i przyjechał pan oczywiście pod podany adres, napisałem, gdzie będę, napisałem w jakiej ciężarówce, także bez problemu znaleźli. No i wsuwam.
Te zasłony mnie tak denerwują, powiem wam tako, Dam za te zasłony tyle kasy. Nie, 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 moja przyjaciółko, tutaj nie wchodzimy. Dałam za te zasłony tyle kasy i widzicie, one już się niby są pomaszczone tak, żeby były wszędzie pomaszczone. Luniunia. Zasłaniasz paniuni. Wszędzie są niby pomaszczone tak, żeby równo były pomaszczone, a tutaj są, wiecie, proste, tutaj są proste, tutaj się wiecznie odchylają. Jutro je wreszcie podłożę, także będzie lepiej, ale no, denerwują mnie one. Denerwują mnie. Tyle kasy. I zero efektu. To lunka, zobaczcie jaki efekt. No, na tle tej choinki piękny mój biszkopcik. Mua. Dobra, moi drodzy, ja kończę swoją melisę. Głowa boli mnie <laughs> coraz bardziej. Także kończę melisę, jest za 13 11, o 5 pobudka, także no i tak jak zwykle sobie przedłużyłam, ale no i tak teraz codziennie chodzę o 11:15, jestem w łóżku, także nie jest źle. Za dzisiaj Wam, kochani, dziękuję i zapraszam Was na jutro. 4 dni się zostały do świąt. 4 dni.
Won't you come in out of the snow and cold? We've got it nice and warm.